Hej, hej, hej wszystkim! Witajcie w kolejnym odcinku z Breathedge. W dzisiejszym odcinku zbudujemy Czemu nie umiem nic dobrze powiedzieć? W dzisiejszym odcinku zbadamy skafander inżyniera elektryka i zrobimy cokolwiek dalej gra będzie chciała, żebyśmy zrobili, bo oczywiście nie mam bladego pojęcia i nie mam żadnego planu na odcinek, bo to oczywiście ja, Kerix. Czyli tak, o! Granat, granat. Ulepszony poręcz trwał... Zrobię to. To będzie pierwsza rzecz, którą dzisiaj zrobimy. Materiały wybuchowe. To też zrobimy. I chcesz skafander, czyli tkanina, farba ołowiowa i aluminium. Inżyniera czy inżynieryjny? Inżyniera elektryka, czyli potrzebujesz, chcesz więcej rzeczy od nas. Nie, tylko pojedyncze. Wojskowa butla tlenowa. 400 tlenu. Nie, 450, tak? Ile to nam? Nie. 50. Nie, nie tu. 125. Czyli 75, czyli 275 tlenu. Czy tak bardzo tego potrzebujemy? Nie wiem. Ale blaster. Zróbmy najpierw metal, potem zróbmy to w samym momencie. Błagam, żeby to nie było czasowe. A nie mam takiego planu, żeby co zrobić. No. Dobra, jebać. Co tam jest? Nie wiem. Tam coś jest. Nie wiem. Tam coś jest. Nie wiem. Tu coś jest? Nie mam pojęcia, ale lecimy tam. Czyli inaczej, jeżeli to jest czasowe, co zapewne jest, bo już widać było żarty deweloperów wcześniej, że chcieli nam żebyśmy otworzyli 100 trumień i wystarczyło 5 i dostaliśmy opaskę? Nie wiem, nie pamiętam nawet już, nie. To też będzie czasowe, 100%. Czyli potrzebujemy dużo metalu, tak? Dużo, dużo, dużo metalu. I tak, zasoby rolka tkaniny będzie potrzebna. I zapomniałem resztę, więc zbierzmy metal. Pójdźmy tam. Zróbmy łamacza. I wtedy zróbmy resztę. Plan. Plan, plan, plan. Plan na odcinek stworzony podczas odcinku. Jakbym... Nie, czekaj, to przecież to ja. No.
Tu była guma. Jestem z siebie zadowolony, że odcinek po tym, jak potrzebowałem gumę, znajduję gumę. Czemu tak zawsze jest? Minecraft. Hej, idę zbierać węgiel. Wraca do bazy. Znalazłeś węgiel? Nie, nie, nie. Mam cały stak diamentu, ale potrzebujemy węgiel. Ale mam diaksy. Ja znalazłem jedzenie wśród gruzów. Wiele różnych zielonych żywności uratuje ci życie przez czerwone jagody z żółtą plamą, szczególnie smaczne. Jeśli ty je znieść, musisz spróbować garść naraz. Nie. Anyway, zróbmy... Po prostu polećmy zrobić łamacz. Ile mam metalu? Mam 4 metale rafinowane. Jak zgaduję, żeby zrobić łamacz, będzie potrzebne 7 metali rafinowanych. Czemu? Dobra, nieważne. Czemu nie włączyłem offline moda na... Nieważne, mam to gdzieś. Zablokuję go. Zablokuję cię na odcinku. Zablokuję cię na odcinku. Będziesz zablokowany na odcinku. Mam gdzieś, czy to się nagra, czy nie. Będziesz zablokowany na odcinku. Wiem, że tego nie słyszy. Gdzie to jest? Jedna rzecz. Jeszcze. Ciebie zablokuję na odcinku. Nauczę się edytować film. Czego nie potrafię robić. Tak, przyznaję się. I cię zablokuję na odcinku. <laughs> Farba ołowiowa, okej. Czyli tak. Polećmy tu. O!
Cooling gel detected. Theoretically, the cooling gel can be used to reduce the temperature and activity of the core. That is, if you find a blob large enough that doesn't evaporate before we get to the liner. Something is stuck in the cooling gel. Or someone. In any case, it's impossible to break it. Now we can see why there's so much cooling gel near the shuttle. This is a tank with cooling gel from the outdated nuclear reactor cooling system. There's no data about such systems being on the liner unnamed.
Co? Zbadaj skafander. Jak? A, dobra, czekajcie.
I wouldn't touch it without having a degree in engineering. If I were you, I wouldn't touch anything, even myself. Quod erat demonstrandum. Seems that you still made the engine run, though this has complicated the identification of the deceased, slightly.
Jest gdzieś tu światełko. Tu jest światełko. Okej, fan. Tam mogło być w środku coś w sumie. Mogę jeszcze? Nie mogę, szkoda. A to przyjmę z chęcią. Bo metal rafinowany zawsze przyjmowany z chęcią. O, serio? Nie wiedziałem. Wiedziałem. Jest coś.
A space shuttle got stuck in this blob of cooling gel. I think we found the perfect specimen to launch into the core. I was hoping to see a standard pleasure shuttle, but this is an old design cargo ship.
Wyższy.
You can still occasionally find such ships on distant planets. They work on biofuel, and there's no way they were on the liner. Robotics wasn't so popular at the time when such ships were produced. This technology's outdated, so it's highly improbable that this debris belongs to the liner. The engines look intact.
Ja kur nienawidzę.
External control system. Only old ships have these. I can hack it in a split second. A fuel tank with no fuel inside. To start the engines, you have to find some fuel, fill the tank, and hack the control system of the ship.
Granulki wołowe. Okej. Okej, to wracamy z powrotem. Potrzebne są nam 10 granulek wołowych, czyli potrzebujemy granulat wołowy. Gdzie znaleźć granulat wołowy? No jak gdzie można znaleźć granulat wołowy, jak to w fabryce granulatu wołowego? A gdzie jest fabryka granulatu wołowego, się mnie zapytacie. Nie mam bladego pojęcia, ale będzie trzeba ją znaleźć. Nic nie widzę. Światło. Gdzieś staje się światłość.
Kerix. Leć do światła. O! Trafiłeś w światło. Gdzie było światło? A, tu było światło. Dobra, wracajmy do bazy. Dezorientacja. Tu jest baza. Co do zablokowania go na odcinku? Dajcie mi sekundę. Tia. Zablokuj. Zobaczmy, czy się już odblokowało. Ciekawy jestem, czy nagrało nakładkę Steama, czy nie. Nie wiem, jak dokładnie nagrywa to. Wow, perfekcyjnie. Farbę ołowiową i przy okazji zrobimy tego łamacza. Czemu mi się wydaje, że nie musieliśmy robić tego łamacza? Tylko tak jakby... A nie wiem. Te rzeczy się wydają tak, jakbyśmy mogli je po prostu na świecie znaleźć i je podnieść. No blaster, tak. Chyba że to są po prostu receptury i możemy je normalnie podnieść. Ale no, dobra. Farba i ołów. Ołów i zobaczmy, czy można zrobić farbę ołowiową. Okej. Wyposażenie, przedmioty, narzędzia. Gdzie jest ulepszony łamacz? Czy trzeba tam polecieć? Odblokujmy skafander, co zajmie kolejne 5 minut nagrania, w których nie mam bladego pojęcia, co zrobić, ale tak jakby przydało może by się stację i by... Jezu, teraz jak tak patrzę, to cokolwiek znajdziemy będzie potrzebne, żebyśmy wrócili z powrotem do bazy, więc jeżeli polecę gdziekolwiek, to będzie kazało mi wrócić z powrotem do bazy. Tak, trzeba kliknąć. Od razu. No i to się nazywa Pip, pup, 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 pip, pip, pip. Bip, pup, pip, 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 pip. Chyba mam 5 lat. Kiedy miałem 5 lat, miałem 7 lat. Okej. <laughs> Wyposażenie. Tak. Aluminium i rolka tkaniny. Czy znowu używać bazy danych juniorów, to pokazywane widzę prośbę o ochronę skafander przed elektrycznością, to bardzo... Mam gdzieś twoją opinię. I tylko twoją. Resztę opinii słucham. A i przy 100 subach stworzę chyba serwer Discorda tak naprawdę. Żeby nikt na niego nie dołączył. Tak. Rolka tkanina, co jeszcze chcesz?
Craftingu, craftingu, co chcesz?
Aluminium. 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 Cztery tkaniny. Spokojnie możemy zepsuć jeszcze inne statki bardziej niż są już zepsute. Rozbite. Nie! Aluminium, na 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 na. Aluminium, na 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 na. Aluminium, na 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 na. Aluminium, na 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 na. Błagam, żeby to, co zanuciłem, nie miało praw autorskich. Albo w ogóle nie wiem, co zanuciłem tak naprawdę, więc błagam, żeby to, co zanuciłem, cokolwiek zanuciłem, nie miało praw autorskich. Ale tak nie brzmi z wiertarka. Wiertarka brzmi tak. Tak, mam Dremela przy mikrofonie. Mogę przewiercić wszystko w każdej chwili.
Dobra, stwórz i wypożycz inżyniera Czy ty chcesz, żebym poszedł do tych piorunów? Dobra, mamy plan na odcinek, nie zostać zabity przez pioruny, bo tam gra nas najprawdopodobniej... Nic nie powiedziałeś o tej krowie, a wziąłem ją tylko dlatego, że miałem nadzieję, że coś powiesz o tej krowie. No jak tak można mnie potraktować, gro? Jezu, ja pamiętam... Ja pamiętam, ja grałem w tą grę dawno temu, tak bardzo dawno, albo widziałem odcinek. I w opcjach, w ustawieniach się wchodziło w sterowanie albo, nie wiem, ustawienia w grę i było gdzieś tutaj, w ustawieniach, było zmniejsz promieniowanie. Pamiętam to, Jezu. W tej grze jest muzyka! Myślałem, że to mój kot miał, czy pod drzwiami znowu. Rolka tkaniny. Mam zamknięte drzwi od pokoju, więc... Nie, mój koteł sobie śpi. Pod krzesłem. Wygodnie. A, dobra, wystarczy... Jeśli ty nadal badać... Dobra, zamknij mordę, nie będę ciebie czytał. Wystrzel prom... Wystrzel promotor, zbadaj szczątki statku. 900 metrów, tak? Czy to jest co ja myślę? Nie, 2000 metrów. Okej, mam lepszą rzecz. Mam lepszą rzecz. Wiem, że i tak wszyscy będą mieli wyjebane na to, co teraz powiem, bo oglądają 5 minut odcinka. W następnym odcinku, co nie, w komentarzach pod tym odcinkiem napiszcie, czy chcecie, żebyśmy w następnym odcinku lecieli tam, czy lecieli do liścia. Liść albo pięść. No. Napiszcie link albo pięść w komentarzu, a przypnę wam serduszko, żebyście mogli się flexować znajomym. To jest żart oczywiście. Ale niektóre kanały na YouTubie tak robią. Napisz w komentarzu ogórek, abym przypiął ci serduszko. Generator tlenu to jest balon tlenowy, co nie? Czy to jest ogólnie rzecz biorąc, jest to wewnętrzna, dość skomplikowany wzorem z taśmą izolacyjnej, wszystko to pasuje do eleganckiego. Ale ja chcę wiedzieć, co robi. Nie, dobra, to stację tlenową zbudujemy.
Gruba taśma i świeca tlenowa. Okej. Właśnie trzeba wziąć. Nie mam świec. Czy ja zużyłem wszystkie świece tlenowe? Kerry. Kerry. A nie, dobra. Nie jestem taki. Jej. Jej! A i teraz opróżniamy ekwipunek ze wszystkiego i lecimy tam. Mam 5 minut, żeby zrobić wszystko dobrze albo wszystko spieprzyć. Ta druga opcja będzie tą opcją, która się wydarzy. <laughs> Jestem super youtuberem, mam 200, mam 56, nie, ile? Mam 70 subskrypcji. Chodzi ci 70 tysięcy? 70! Znalazłem ważne miejsce, gdzie mój sygnał się gubić. Ty zdecydowanie musisz tam zajrzeć i upewnić się, że jest paliwo. Paliwo, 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 paliwo. Jestem mądry, paliwo. <laughs> Teraz jest tylko czas. Tam jest zbiornik z żywicą, zbiorę go. Czy mi się zepsuł łapacz? Zepsuł mi się łapacz. <laughs> Przygotowanie do ekspedycji. Rozdział pierwszy. Kerix zapomniał paliwa oraz wszystkich innych rzeczy, które miał zamiar wziąć. Które miał zamiar ze sobą zabrać. <laughs> Proszę, nie bijcie mnie za moje polskie. Ja być zły z Polski i nie rozumieć, co Polski mówić albo gadać po polski. YouTube mnie powinien zbanować za to, co właśnie powiedziałem. A nie, ten cel to jest... I tak, i tak. Napiszcie 5 lub ten, lecę tam. <laughs> Mruzy, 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 mruzy. Na, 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 na. Nie wiem, co śpiewam, odbijam już. Wypiłem o 13 kubków kawy za dużo. Tak. Nie wypiłem nawet jednego. Psy coś kręci.
This is working autonomous oxygen station.
Gdzie? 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 Gdzie?
A tu.
Apparently, someone tried to make a cryo chamber out of it to wait for the rescuers. Someone has clearly read a lot of science fiction books.
Jak stacja kolejowa. Mistrz naprawy, Kerix. Engineer teraz powinien być. Ten mem. Masz tu coś ciekawego? Jasne, że masz! A nie, myślałem, że to pistolet. If you happy and you know it, clap your hands. If you happy and you know it, clap your hands. If you happy and you know it and you really wanna show it. If you happy and you know it, clap your hands. Tam polecimy w następnym odcinku, tak. Albo tam. To od was zależy. 2 kilometry w tą stronę, czy 2 kilometry w tą stronę. Chciałem powiedzieć 2000 kilometrów. Ale dobrze, mózg działa. Wrum, wrum.
I will mark it. Something exploded here, probably.
Tylko tyle chciałeś. Granat elektromagnetyczny. Ciągniesz mnie przez pół kosmosu po granat elektromagnetyczny, którego nie użyję, bo nie ma w tej grze przeciwników. Po coś jest blaster i zamknij się. Nie ma w tej grze przeciwników. Zaszyfrowana taśma. Ciekawe, gdzie będę mógł ją odszyfrować. Może w odszyfrowarce taśmy. Winny jest zielony wszechświat. Ja wiedzieć na pewno. Uratuj mnie, musimy ujawnić prawdę światu. Co to zielony wszechświat? Wszechświat nie jest zielony.
There's an engineering shuttle ahead. I wonder how you find everything so quickly. Is it because of my hints?
Powietrze. Ha. Kokodu. Czy ty podłączyłeś grzebień do wtycz? Czy ty Czy... Co? Nawet ja nie jestem takim debilem. Moje kable rozgrzewają się do 300 stopni Celsjusza pod biurkiem. Czuć to w całym domu, ale nie podłączyłbym plastikowego grzebienia do kontaktu. Zobaczmy, co o tym powiesz.
The disaster probably killed the owner before they completed their pursuit of fashion.
A, dobra, rozumiem. Chciał sobie włosy wysuszyć. O wow, będzie krótki odcinek zapewne, co nie? Nie, powrót trwa 20 minut. <laughs> Co tym razem czego zrobić zdjęcie? Nie wiem, muszę mieć screenshota na miniaturkę. Mam najlepszy... Patrzcie na to, co nie? Bo w screenshot w tej grze się robi tak, co nie? Macie to po prawej, to robicie screenshota teraz F12 i miniaturkę, i drugą rzecz robicie F12 pod innym kątem i wtedy wycinacie środek i wstawiacie ten środek z drugiego screenshota i zastawiacie dół napisem Breathedge, a w prawą stronę odcinek i który odcinek. Pożegnamy się w stacji tlenowej tej tamtej i kolejny odcinek zacznę w swojej bazie oczywiście. Albo nie. No, w kolejnym odcinku polecimy na jedno z tych dwóch miejsc. Będą dwa odcinki pod rząd tak naprawdę wyjdą. Muszę jeszcze Satisfactory nagrać. Dawno nie nagrywałem. Grałem. Anyway, a więc tak.
Anyway, ja wam nie umiem nigdy kończyć film, nieważne. Anyway, tak trzeci raz. Anyway, dziękuję wam za oglądanie. Nie podpinajcie nigdy grzebienia bezpośrednio pod gniazdko. Pamiętajcie, używajcie zawsze do tego prostownicy włosów. Nie znam się na tym. Nie znam się na tym. Moje włosy to grzebień i woda po prostu. Ja wam dziękuję za oglądanie filmu. Mam nadzieję, że cieszycie się, że straciliście swój cenny czas oglądając ten film. Zróbcie, co chcecie z subskrypcją, czy co mam gdzieś, czy coś zrobicie z tego. Ja wam dziękuję za oglądanie. I jeżeli którekolwiek z was, bo wiem, że są osoby, które mam znajomych, będzie do mnie pisało podczas tego, jak nagrywam, dostaniecie bloka. Tak. No. Pa wszystkim.